Cześć i cześć rodacy. Dzisiaj was zabrałem z nami, jak będziemy szukać kampera. Ciekawe, czy coś się uda znaleźć. Na razie jesteśmy tutaj. Chciałem wam pokazać, jakie są busiki. Bo już tak, o, tak, mój, mój kumpel sprzedaje takiego, takiego i ma, więc a, pomyślmy, a zobaczymy w środku, co jest i jak. Także pokażę wam co i jak, a później pokażę wam inne. Na przykład, poczekajcie, zaraz odwrócę kamerkę. Ten takie cudo kosztuje trzysta tysięcy. Ten tutaj siedemdziesiąt tysięcy. A ten tutaj, tylko to są używane wszystkie. Ten jest siedemdziesiąt pięć tysięcy. Ma dwadzieścia pięć tysięcy mil tylko przejechane, więc nawet spoko. Gościu właśnie mówił, że już jest tydzień tutaj stoi i się dziwi, czemu jeszcze nikt tego nie wziął, bo jest naprawdę dobry kamper. A ja pokażę wam, jak taki busik w środku wygląda. No więc wchodzimy. Tu jest, macie widok od, czekajcie, z pasażera. O, a tu macie widok z kierowcy. Tu właśnie akurat pan po nas przyjechał. Będzie nas oprowadzał takim właśnie golf cartem. Będziemy jeździć. Tu macie telewizor. Tu drugi telewizor. Kanapa. Tutaj macie podwójne kanapy, też się rozkładają. Patrzcie na ten dach. <laughs> Tu macie zlew. O. Jest kominek. Jest lustro. Siema. Jest mikrofalówka. Tutaj jest pewnie na naczynia mycia. Tak jest. O, gimbal. Chyba odłożę ten gimbal i będę z ręką latał z telefonem, bo szybciej. Macie lodówkę normalnie jak w domu. <clears throat> No, zamknięta. Aha, to jest lak. O, normalnie tak. Tu jest kibel.
A tu co? Aha, to przejście. No kurde, kibel. Ja chyba będzie mi łatwiej latać bez gimbla. Tu macie prysznic. Patrzcie, jaki prysznic z ławeczką. Ławeczka. Tu jest łóżko. O. Nie ma światła, więc jest ciemno. Ale tu jest taki duży klozet. Tu też następny kominek. Duża szafa. Następne lewozmywaki. Lustra. No i patrzcie na tą podłogę świecącą. <clears throat> To są normalne płytki. To waży. Tak się prezentuje z całego. Dobra, my idziemy, bo pan czeka na nas. Idziemy oglądać to, co my chcemy. To był taki dla was rzut, jak się prezentują takie właśnie busy jeżdżące po amerykańskich drogach. A ja nawet z tego nie mogę teraz wyjść. No, co jest? Marek się zalogował. Dobra. Wyłączam się i będę próbował, jak to otworzyć. Narka. No, wreszcie wyszłem. <laughs> A tak się reprezentuje z zewnątrz. Ma tutaj slide out, tutaj slide out, właśnie tu jest łóżko. Tutaj macie dużo, duże te schowki. Ciekawe, czy są otwarte. O, o, tu jest akurat woda. Tu ma taki schowek duży pod całym tym. Także spoko. O, gdyby pieniądze, gdyby tego było od cholery, no to by takiego trzasnął. trzysta tysięcy. <laughs> Dobra, my idziemy dalej. Patrzeć co i jak. A patrzcie tutaj, jak otworzę drzwi. Bum, schody się wysuwają. I patrzcie tutaj jeszcze. Nawet ma dzwonek. Jak zadzwonisz, to patrzcie tutaj. O, nie działa. Myślałem, że to ten dzwonek, a to nie. Tak się prezentuje ten. Tu macie karpet jako dywan.
Tu jest jadalnia. Tu drugi fotel. Tutaj macie zlew. Łóżko. O. Pewnie tutaj czy tu nie ma telewizora? Hmm. Dziwne, że tu nie ma telewizora w, w tym. A nie, tu jest. Haha, nawet nie widziałem schowany. Tu drzwi się... O wow, czy ja siebie <laughs> nagrywam? A nie, okej, dobra. Tu drzwi się... Czekajcie. O. Czekajcie, tak się znajdują. O, widzicie? Tak. I macie prywatność. Huh, gorąco. Dzisiaj jest ponad trzydzieści pięć stopni. A tu nie ma klimy. Nie włączano. Nie włączają, bo przecież one nie są podłączone. Tu jest taki prysznic. Zlew. Kibelek. Wow, ale gorąco. No i tak się prezentuje cały. Dobra, idziemy dalej. Patrzcie tego. Ten to się właśnie na pakę, na z tyłu na pakę tutaj. Możecie sobie taki ten dać zamiast na bumper. Tylko tak jak tam widzicie, moje auto stoi, mam pakę, to na pakę się da, taki da, daje się taki specjalny hook. Hook, no taki zawieszenie i wtedy możecie te, śmiało ciągnąć takim, ale ten w środku jest superancki, zaraz wam pokażę. Tak się prezentuje z zewnątrz, a w środku jest normalnie jak milion dolarów dom. Klimatyzacja wchodzi. Patrzcie, to wszystko są okna. Ładnie, jest światła dużo. Macie nawet wiatraki. Też kominek, telewizor. Taki pantry. O, nawet światło się zapala, jak otworzycie drzwi. Patrzcie na tą kuchenkę. Mikrofalówka. Ładne światła. <clears throat> Lodówka normalna. No patrzcie na ten. Czekajcie, jeszcze tutaj was pokażę. Tu jest łazienka z kibelkiem. I patrzcie na ten shower, kurde. <laughs> No i tutaj spanko. Mhm. Super. Dobra, a my idziemy oglądać te nasze. Narka.
In a minute, I'll show you this mini, the Winnebago Mini.
Do you know um the one that I was referring to, the Rockwood Mini? Have you seen it before?
Uh, no, but um, there's so many. The letter designation is twenty-three oh six bunkhouse.
Tak wygląda taki.
That's a twenty-three footer bunkhouse with a
Oh, okay.
Tutaj są podwójne łóżka,
slide. So this one's with a slide, so it's got a slide.
Oh, okay.
I mean,
kibel, prysznic, mały taki zlew. To łóżko się tutaj wy-, wysuwa, wtedy się kanapy chowają, więc zawsze jest porządek. Nawet spoko. trzydzieści cztery tysiące kosztuje i to jest używany. Trochę drogo, bo nowy, podobny taki żeśmy widzieli w innym za, sorry, za, za czterdzieści. I to był dwa tysiące dwudziesty trzeci rocznik. No ale jest fajny, bo jest taki letki i ma dobre koła. Takie offroadowe, więc spoko. Tak się prezentuje właśnie z zewnątrz. No właśnie coś takiego w naszym stylu. Ale żeby te właśnie łóżka podwójne były większe. Dobrze, zobaczymy ten następny. Taki. O, nie ma slide outa. No właśnie, to jest to, że jak nie ma właśnie tego, co się wysuwa, to się takie w środku robi claustrophobic, takie yy, bardzo, no, zwęższa się. Więc zobaczymy, jak wygląda. Takie jest łóżko. Wiadomo, to jest tylko takie, do, możecie sobie kupić, żeby było wygodniejsze, ale patrzcie, jak widzicie, jak tutaj jest przestrzeń, jakby się to wysuwało, ta ściana, to by było super. Wtedy macie więcej miejsca. Tak to właśnie z tą ścianą, tak ledwo taki się mieszczę. No tu jest troszeczkę więcej miejsca. O, tak to wygląda. Mówię, jakby się to wysuwało równo z tą, to by było super. No ale trzeba szukać, aż coś znajdziemy. A my wiemy już, co chcemy. <laughs> Tylko trzeba znaleźć za te pieniądze, co chcemy. Ten jest nawet fajny. Zaraz pokażę wam z zewnątrz. Na razie w środku jestem. Tu macie y, łóżko.
Tutaj przechodzicie do, do łazienki. Tu jest kibelek. Tu wychodzicie, tu macie wejście znowu. Tak się prezentuje kuchnia. Patrzcie, tutaj za tymi drzwiami jest magia. Dwa łóżka tu. To się robi jako łóżko i tu czwarte łóżko jeszcze się daje na dół. Więc tutaj jest taki pokój dla dzieci by był. Mogą sobie tutaj robić co chcą. Zamknięte, swoje. Później głodni. Robią sobie jedzonko. A mama z tatą śpią tam. A tak wygląda z zewnątrz. Zaraz wam pokażę. O, tak się reprezentuje z zewnątrz.
They make twenty, twenty-six
Tu jest kuchnia, a tam jest właśnie dzieci pokój. No ładna, ładna sztuka. Tylko że sześćdziesiąt pięć tysięcy.
So
Right.
<laughs> Idziemy dalej. Teraz idziemy zobaczyć tego. Też ma dwa slajdy.
I didn't realize.
that's how they fold up.
O, trzy. O, i tak się robią schody.
Oh, it's got the zero gravity stairs. I love that. You can like, you know, they're not, it's not like,
Oh, it's gonna drop.
well, no, it'll drop, but usually you pull them down and they slam back up or they slam down to the ground. That one's nice and is the zero gravity one.
Ma trzy slajdy.
Mm,
Eh, take a look. I know what you think.
Pokażę wam w środku. Więc tu się wchodzi.
Okay, so I want to show you that replacement.
Tak wygląda kuchnia.
Really good deal and it's in really good shape. And that, you know, that initial value.
Stolik. Tutaj macie takim, w takim cornerze, jak to się mówi.
It's a really nice
W, nie wiem.
Honey, you ready?
Okej, hold on, give me a minute. Następny.
Wow. Oh, that's the other, the key, the rock has.
Tu jest łazienka.
Yeah, a lot of them.
Duży prysznic.
If they say okay, Mom, like a C B O K, semi-built.
I tutaj jest łóżko. Dobra.
That one over there's got a full outdoor kitchen.
Ok, chcę nagrać dla was ten, bo jest taki inny. Jak się wchodzi, to prosto na,
This one's got the full outdoor kitchen.
na ubikację. Macie tutaj kibelek. Tak, później do prawej jest yy, no, łoże.
I mean, that only this this is unit faded in.
I patrzcie tutaj. To jest kuchnia.
Ma, właśnie pokazuje żonie, że ma właśnie jeszcze outdoor kitchen, nie? Że ma kuchnię z zewnątrz. Prawie wszystkie te, cośmy, co nagrałem, to mają kuchnię z zewnątrz. Zapomniałem wam to powiedzieć. No i tutaj patrzcie, taki jest też pokój dla dzieci, że tutaj sobie mogą dać zabawki czy coś. A tu u góry jedna osoba, druga osoba. Tu jest telewizor. Także spoko, mają swoją szafkę. Także jest super. Dobra, moi drodzy, nie będę wam nagrywał wszystkich, bo będzie materiału dużo i nie chcę wam zanu- was zanudzać. Więc e, jak coś znajdę jeszcze fajnego, ciekawego, to nagram. A jak nie, no to dziękuję wam za, za oglądanie. Komentujcie, lajkujcie. Dzięki, trzymajcie się, hejka.
Yeah, so you probably showed us all of these, and we're gonna go walk in there, and we're gonna be like, what the heck?
A tak wygląda kuchnia z zewnątrz. Też jest lodówka mała,
No, they're still nice.
Yeah.
Actually, some of those.
piecyk, ten.
So here's the problem I have with them.
Także spoko.
I towed everything.
O, i ten jest używany, ale pięćdziesiąt sześć tysięcy kosztuje. Tak się prezentuje z zewnątrz. Tam właśnie był ten pokój dla dzieci, kuchnia. Więc taka ciekawostka. Prawie wszystkie właśnie tutaj mają te właśnie, tak mówię, że wszystkie mają y, kuchnię z zewnątrz. Tylko co, no my chcemy takiego mniejszego, nie? I no, żeby był, starczył na lata, żeby nie był za długi tak samo i żeby był właśnie co, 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 co chcemy. Na razie tutaj nic nie mamy, nie mają takiego, co my chcemy. Znaczy mają, tylko że wielkie. Podobne, a nic takiego, co my chcemy w naszym, w naszym guście. No a tak to wszystko się prezentuje, moi drodzy. Dobra, napiszcie w komentarzu, który wam się podoba, który byście kupili, jakby pieniądze nie były opcja. Trzymajcie się, hejka. Dobra, kłamałem, że to było ostatnie video, bo ten <laughs> naprawdę jest fajny. Patrzcie, to są drzwi wejściowe. Całe ze szkła. Więc jak jedziecie, na przykład jedziesz, to cały jest ze szkła. Same, całe drzwi. I tutaj patrzcie, wchodzicie, po prawej stronie łóżko. Patrzcie na tą dużą łazienkę. Tu macie toaletę. Tu macie dużą szafę. Podwójne synki. <laughs> No i tutaj prysznic. Później tu przechodzicie, idziecie do kuchni. Tak się prezentuje kuchnia. Także <laughs> ha, spoko. Nie no, fajne.
Ile on kosztuje? pięćdziesiąt sześć tysięcy, pięćdziesiąt siedem, no. Wow. No dobra, <laughs> moi drodzy, chyba starczy, bo idziemy, idę oglądać następny, prawie taki sam, tylko że mniejszy. No, trzymajcie się, hejka. Dobra, jeszcze jedno wideo obiecuję i koniec, bo to jest właśnie coś w stylu, co właśnie my chcemy. To wam pokażę. Tu macie łóżko, to się też do góry daje, wtedy macie tutaj kanapę. Tu jest jadalnia i się zamienia w łóżko. Tutaj kuchnia. Tutaj właśnie chcemy, o to właśnie nam chodzi, żeby mieć właśnie te podwójne łóżka, takie duże, że sześćset funtów. No i później to się do góry bierzesz i tam są drzwi, że na przykład rowery tutaj sobie można położyć. A jak nie, to macie tutaj właśnie taki storage właśnie na kulery, nie kulery. Takie właśnie duprele. Ale właśnie to, to jest w naszym guście. No i tu właśnie łazienka, kibelek, umywalka, lustro. Tu jest właśnie yy, ta lodówka, zamrażalnik, lodóweczka. Właśnie takie coś nam się podoba. To jest w naszym guście. Tu macie takie szafki więcej, o. Tu się wysuwa. No i to jest to. To kosztuje, powiem wam, trzydzieści siedem tysięcy pięćset. Więc jakby tak było z dwadzieścia pięć, to by było super. <laughs> No ale właśnie jest takie coś. Tylko że właśnie ten to jest taki cipniejszy trochę. Ta podłoga się ugina, jak się chodzi. Właśnie to jest z tych właśnie, że jak się coś rozleje, to zaraz podłoga się ugnie i dupa blada. Więc taki, ale taki właśnie styl nam się podoba. Dobra, moi drodzy, dzięki jeszcze raz za uwagę. To już naprawdę jest ostatnie video. Nie chcę wam was nudzić za dużo. Lajkujcie, komentujcie, który z tych byście wybrali, który wam się najlepiej podobał. Właśnie tu są te drzwi, co się wchodzi do środka, mówię, rowery, whatever można tam dać. Dobra, dzięki, trzymajcie się, hejka.